Chodzi o kredki, to największy wybór jest oczywiście w kredkach ołówkowych i tych jest najwięcej. Oprócz tego są jeszcze kredki pastelowe, pastele olejne, pastele suche i kredki akwarelowe, o których też Wam troszkę opowiem. Przeznaczone dla dzieci już od drugiego roku życia.
Od drugiego roku.
Każda kredka wyprofilowana w trójkąt sprawia, że dziecko trzyma prawidłowo, bo jak zakończenia trójkątne, które są tutaj, będą sprawiały, że to się trzyma niewygodnie.
I do małych rączek rewelacyjne chyba są te kredki.
Do małych, tak, te grubsze kredki są właśnie dla małych rączek dużo wygodniejsze, dużo lepsze niż kredka cieniutka.
A dobra.
Drewno jest z dodatkiem żywicy syntetycznej, co sprawia też, że dziecko może po takich kredkach skakać, może nimi rzucać i rysik w środku, drewno chroni rysik, rysik w środku nie popęka, nie połamie się, także też później przy temperowaniu nie ma problemu.
To ten.
Kredki z firmy Big, te trójkątne, kredki Bambino też są właśnie w takiej grubszej oprawie z drewna.
Pokaż na chwilę, prawda?
One są okrągłe. Też ma serię kredek trójkątnych. Taka tradycyjna, cienka i też może być albo wyprofilowana w trójkąt, czyli nawet przy tych cieniutkich kredkach bardzo często jest to już praktyka tak zwane kredki maxi albo kredki jumbo.
Mhm. Czy dobrze widać?
Trójkątne też.
Fajnie się trzyma.
Od razu na opakowaniach są też czasami instrukcje, do czego dana kredka może służyć, dla jakiego zakresu wieku. Też mają bardzo ładne, żywe kolory, bo to też jest dla dziecka ważne, żeby się nie denerwowało przy rysowaniu, że maluje coś i koloru nie widać.
A tak.
Także te pigmenty też są bardzo ważne.
To Bambino.
Którąkolwiek kredkę ołówkową byśmy nie złapali, tu z tych firm, które przygotowaliśmy, to każde właśnie mają już bardzo dobry pigment, co sprawia właśnie, że kolory są ładne, żywe. A drewno jest na tyle dobre, że przy temperowaniu nie ma problemu. Temperówki są już przystosowane do grubych i do cienkich kredek, także tutaj też można sobie dopasować od razu. W wielu opakowaniach temperówka jest już dołożona w komplecie. Firma Faber Castell zrobiła taką serię Color Grip. To są kredki, które dodatkowo mają na swoich obudowach takie kropki. I to też sprawia, że jak dziecko dużo używa kredek, to paluszek się nie ślizga. Wygodnie się trzyma, bo one też są trójkątne i dodatkowo właśnie mają te kropeczki, które zapobiegają temu, żeby paluszki się ślizgały po kredce.
Tu jest miejsce na podpisanie. A myślę, że spokojnie można by było jakimś permanentnym podpisać.
Na pewno. Też można by było napisać, tak. Są to kredki pastelowe i kredki metaliczne. I one faktycznie mają takie kolory metaliczne. Jak zaczynamy nimi rysować, to wygląda to tak, jakby był delikatny połysk. Wśród nich jest właśnie złota, srebrna kredka, są też różne inne kolory, ale też z takim delikatnym połyskiem metalicznym.
Jak cały rysunek jest zakolorowany, to faktycznie widać ten... Też są już takie odcienie właśnie metaliczne. Z kolei w tych kolorach pastelowych, no to wszystkie będą takie bardzo jasne, ale też jeżeli już mają dwustronne końce, takie opakowanie jest dużo łatwiej zabrać do szkoły, bo kredek jest mniej, bo tylko 24, a gamę kolorystyczną mamy podwojoną, bo jest 12 kredek, to kolorów mamy 24. Jak zabieramy 24 kredki, to kolorów mamy 48. I też drewno bardzo dobre, przy temperowaniu nie ma problemu. Kolorystyczna rozszerzona już o kolory neonowe, tak jak tutaj Wam pokazałam ten pomarańczowy i zielony, to one właśnie takie neonki. O.
Super.
W Faber Castell jest cielisty kolor, tutaj jest też cielisty, już ma taki ten cielisty, jaśniejszy.
Dokładnie.
Też mają bardzo ładne, żywe kolory. Faber Castell, firma Astra, firma Milan, Bambino.
A te bika te mi się wydawały naprawdę takie fajne.
Te bika są naprawdę z takim przeznaczeniem typowym dla malucha, więc te kredki już mają po prostu dedykowane, są pod typowego małego klienta. I też klienci wracają po nie bardzo często. Poza tym, no tak jak mówię, one są trochę takie niezniszczalne, więc no małe dzieci wiadomo, że z tymi kredkami nie obchodzą się tak jak starsze dzieciaki, tylko gdzieś tam mogą nimi rzucić, na nie nadepnąć, skoczyć. No we wszystkich jest już teraz tak zrobione, to jest drewno dużo lepszej jakości, więc ono po pierwsze przy temperowaniu nie będzie problemu, a po drugie to drewno ma chronić rysik. Bo wiadomo, że też w szkołach często jest tak, że jak dziecko gdzieś położy plecak, ktoś może na tym plecaku usiąść, kopnąć, rzucić. Kredki mają na tyle dobre drewno, że ono sprawia, że ten rysik w środku nie pęka i później przy temperowaniu nam się nie kruszy. Takie metalowe pudełko, kredki w metalowym pudełku to był szczyt marzeń. Bardzo często takie kredki wybierane są na prezent, bo one wyglądają przepięknie. Gama kolorów jest też znacznie większa niż 12, tak, 24, 36 albo nawet i więcej.
Śliczne te.
Nawet tradycyjna kredka Bambino w drewnie też jest zrobiona w metalowym pudełku. No świetny prezent uważam, bo to
Możemy do takich młodszych dzieci, klasa 1-3.
tak, bo są właśnie grubsze, 1, 3, tak. I tutaj mamy dla starszych dzieciaków.
Tu bym dla starszych, dokładnie. Ja mam chłopaków klasa trzecia, uwielbiają te Faber Castell. Ze względu właśnie na te wypustki, że one lepiej
Na te kropki, tak. Lepiej się je trzyma w dłoni, palec nie zjeżdża, nie ślizga się, ręka się nie poci.
trzyma. Ale tu jeszcze jakie są piękne kolory. To są jakieś pastelowe, metalizowane.
Nie, to są też tradycyjne kredki ołówkowe, tylko tyle, że oprawę mają taką właśnie bardzo ładną, jak najbardziej nadającą się na prezent dla kogoś. Tańsze jednak są te cienkie kredki, bo one już tak od 10 zł możemy w zależności od tego, czy to właśnie będzie 12 kolorów, czy więcej, ale 10, 12, 14, 15 zł.